Tutaj Szymon Zeifert z kwadrans dla gitary kropka p l. Witam Cię serdecznie i w tej lekcji pokażę Ci, jak myślę, że się domyślasz, jak zagrać przebój Whole Lotta Love zespołu Led Zeppelin. To jest dość prosty, jeśli chodzi o ilość dźwięków, kawałek do zagrania, więc myślę, szybko się go nauczysz. I główny riff wygląda w ten sposób. Właściwie zacznę od końca tego riffu, zaraz zobaczysz dlaczego, ponieważ jest to część, która się najwięcej powtarza, czyli oczywiście nie w tej ilości, zaraz pokażę dokładnie, jak zagrać, ale omówmy, co tutaj gram. Pierwszym palcem na siódmym progu struny piątej i trzecim palcem na dziewiątym progu struny czwartej. Dodatkowo tłumię te struny, które leżą niżej. Jak widzisz, one nie wybrzmiewają teraz, chociaż uderzam je, dlatego że tym pierwszym palcem dotykam je od góry, ale nie dociskam. Nie, nie chodzi, że wybrzmiewały, tylko kładę, można powiedzieć, ten pierwszy palec na nich, tak żeby one nie wybrzmiewały, żeby były tłumione. Dzięki temu nie będzie czegoś takiego, co nie będzie brzmiało zbyt dobrze. Więc mamy ten power chord nasz i uderzamy raz power chord i trzy razy tłumioną najgrubszą strunę. Jeśli nie wiesz, o co chodzi z tym tłumieniem, to po prostu kładziemy tą rękę kostkującą tuż przy mostku gitary na strunie, no i ona wtedy jest stłumiona, nie wybrzmiewa, tylko jest przytłumiona. Oczywiście nie za bardzo, no bo wtedy w ogóle nie będzie brzmiała, ale tak minimalnie. I robimy, jak mówiłem, taką kombinację. Power chord i trzy uderzenia tłumione. Jeszcze raz power chord, trzy uderzenia tłumione i power chord, i teraz wejdzie ten motyw. Zaraz go pokażę. Czyli jeszcze raz w wolnym tempie do tego momentu. Ok, co tutaj gram w tym miejscu? To nie jest zbyt e, trudne. Zaczynam trzecim palcem na piątym progu. Właściwie może być nawet trzeci. Tutaj chodzi bardziej się robi slide, więc nie ma aż tak wielkiego znaczenia, skąd się zaczyna, tylko do którego dźwięku dojdziemy, ale niech będzie na piątym progu trzeci palec i uderzamy na szóstej strunie i uderzamy tą strunę i od razu robimy slide w górę na, pią- na siódmy próg. Slide w górę, czyli po prostu przesuwamy ten palec do siódmego progu bez odrywania od gryfu. Następnie pierwszym palcem na piątym progu piątej struny. Następnie znowu trzeci palec na siódmym progu szóstej i pierwszy palec na piątym progu piątej.
I tutaj jeszcze grając na piątej strunie, na piątym progu, możemy lekko ten dźwięk podciągnąć. No i później ten motyw właśnie z power chordem. Czyli grając od początku, w wolnym tempie, ten riff sam będzie brzmiał w ten sposób. Tak to wygląda. Zwróć też uwagę, jeśli będziesz grał z, do piosenki, puścisz sobie z płyty, no to na samym początku ten motyw jest grany trochę dłużej, czyli ten power chord jest grany nie tylko, nie, nie trzy razy gramy sam power chord, tylko jeśli nie mylę siedem razy i dopiero ten motyw znowu, czyli, czyli troszkę przedłużone to jest i tak gramy dwa razy i dopiero później wchodzi ta skrócona wersja i, i też wokal wchodzi wtedy. Więc tak wygląda ten taki najbardziej znany riff. I teraz jeszcze przejdę do części, którą gramy w refrenie. Jest dość prosta i dość podobna. Zagram na początek i za chwilkę omówię. Czyli tutaj gram znowu ten motyw. I za trzecim razem, jak uderzę power chord, robię slide jeden, jeden ton, czyli dwa progi na gitarze w dół. Czyli pierwszy palec na piątym progu piątej struny i trzeci palec na progu siódmym, czwartej. I tutaj robię trzy uderzenia. I za trzecim robię znowu slide z powrotem na um, próg. Pierwszym palcem piątej strunie siódmy próg, no i trzecim na czwartej strunie na dziewiąty próg. Czyli w wolnym tempie zagram to i myślę, że będzie jasne. Przegram kilka razy, żebyś zauważył, jak to jest rytmicznie umieszczone. Trochę przyspieszam. Tak to wygląda ta część z refrenem, znaczy w refrenie. Jeśli chodzi o to kostkowanie i przyspieszanie, to na początku może być troszkę dziwnie grać cały czas te uderzenia od góry. Tutaj będziesz w nadgarstku czuł taką sztywną dłoń.
A to jest normalne, szczególnie jak jesteś leworęczny, jak ja, no to um, tą prawą jest ci trochę trudniej, ale to jest kwestia po prostu wyćwiczenia. Zacznij w wolnym tempie, byle dokładnie i później stopniowo przyspieszaj. No i tak wygląda ten przebój. A jeśli chcesz więcej darmowych lekcji gitarowych, improwizacji, gry akordowej i innych lekcji, tutaj powinien się pojawić przycisk. Kliknij go, zostaniesz przeniesiony na stronę, gdzie możesz podać swojego maila i to natychmiast wyślę pierwszy materiał, to będzie o pięciu schematach pentatoniki na całym gryfie, żebyś mógł improwizować na całym gryfie, nie tylko w jakimś małym wycinku, a przez to e, rozszerzyć swoją grę, nabrać większej swobody. Więc kliknij tutaj, e, podaj swojego maila, otrzymasz, jak mówiłem, niedostępne na YouTubie materiały. Także kliknij, e, lubię to, polub ten filmik, kciuk w górę, właściwie kliknij, polub ten filmik na YouTubie. Poniżej w komentarzu napisz, jaki inny, um, inna piosenka, inny riff, inna, inna solówka by Cię interesowały i postaram się to opracować. No i zachęcam, abyś subskrybował e, nasz kanał, tutaj jest przycisk, e, aby na bieżąco otrzymywać nowe materiały. I tutaj był Szymon Zeifert z w w w kropka kwadrans dla gitary kropka p l. Ja dziękuję, pamiętaj, ćwicz mądrze, niekoniecznie dużo, trzymaj się, cześć.